Ten 14-letni chłopiec poświęcił swoje życie dla Chrystusa. Święty José Sánchez del Rio miał tylko 12 lat, gdy w Meksyku wybuchło powstanie Cristeros, walka o wolność wyznawania wiary chrześcijańskiej. Wstąpił do powstańców, mając zaledwie 13 lat, gotów oddać wszystko. Podczas bitwy oddał nawet własnego konia dowódcy, narażając swoje własne życie. Został schwytany i brutalnie torturowany. Aby go złamać, kazali mu patrzeć na egzekucję nieletniego Lorenzo. Chcieli wzbudzić w nim strach, lecz José pozostał niezłomny i wierny Bogu. Następnie pozbawiony naskórka u stóp, został zmuszony iść pod górę na cmentarz. Tam usłyszał, że jeśli wyrzeknie się wiary, wciąż jeszcze ma szansę przeżyć. Ale José odpowiedział tylko: Viva Cristo Rey, czyli niech żyje Chrystus Król. I jako 14-latek padł pod kulami oprawców. Jeśli ta historia Cię poruszyła, zaobserwuj nasz profil po więcej i zachęcam Cię, abyś przyszedł 16 lutego na wprowadzenie relikwii świętego José już u nas w parafii pod wezwaniem Najświętszej Bogurodzicy Maryi na osiedlu Stare Żegrze w Poznaniu.